Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj tak trochę o innej pracy. Mówimy tutaj, to co teraz nagrywam, mówimy na nich drzewkowcy. Nazwa to jest Boomschool, holenderska, czyli jest to firma, która zajmuje się drzewkami. Te drzewa tutaj są sadzone, one są przycinane, a później są wyrywane, wyciągane, ładowane, tak jak tutaj widać, na naczepy tirów i sprzedawane to jest na cały świat. W Holandii jest bardzo dużo drzewek ozdobnych i tutaj mamy do czynienia z drzewami ozdobnymi. Ciekawostką jest to, że na przykład do sadu, jak my potrzebowaliśmy do sadu drzew owocowych, to te drzewa nie były zamawiane tutaj na miejscu w Holandii, w holenderskiej firmie, natomiast w Belgii. Czyli tak jakby wychodzi z tego, że Belgowie słyną z tego, że po prostu sadzą te drzewa owocowe bardziej, natomiast Holendrzy sadzą drzewa ozdobne. A od kilku lat, tak jak królem jest Wilhelm Aleksander w Holandii, tak bardzo popularnym dębem tutaj ozdobnym do sadu jest właśnie dąb jego imienia, czyli Wilhelma Aleksandra. I ta praca jest dużo bardziej przerąbana od naszej, jak to nieraz ktoś mówi, że my w tym deszczu, zimnie i tak dalej. Oni jeszcze dodatkowo w błocie pracują, te wszystkie drzewa trzeba, tak jak tutaj na przykład, nie wiem czy będzie widać, tu akurat nie ma, tu są same bambusy, ale też były kiedyś drzewa w tych rajeczkach i one tak samo z błota są później wyciągane, ładowane na przyczepy, przywożone, tak jak tutaj widzicie, na bazę. No i później to przyjeżdża tir, jest zamówienie na ileś tam drzew i za pomocą takiego dźwigu, jak to widać w oddali, jest to po prostu wszystko ładowane już bezpośrednio na naczepy i jedzie tam, gdzie było złożone zamówienie. Więc tak to wygląda. To jest bardzo duży biznes, takich firm jest mnóstwo w Holandii. Także coś innego jak nasza praca w sadzie. Możecie sobie również i zobaczyć taką pracę na świeżym powietrzu, przy drzewach. Natomiast no tutaj jest zupełnie co innego, tak. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia.